Tutaj widzę, że jest Cheatz nowy jeszcze. Jakieś wakacyjne gówno, uu, to może być dobre. Crazy Oliwka nowa.
Jebać biedę, kurwa.
Why don't you play?
Kryminalni mają nas na oku. Męczy byłem i skarbówka, bo zarobiłem sto koła, nie wychodząc z łóżka. To pora, by wyjebać z kraju. Zabieram gotówkę z podłóżka, żeby uniknąć przypału. Trzeba wyjechać z podwórka. Z lotniska do lotnisko, z samolotu do samolotu, z kasyna do kasyna, żeby wygrać trochę sosu. Milion złotych obrotu, więc milioner wlatuje w grudniu. Możecie dać mi już spokój. Zjarałem cały weed, nic nie muszę robić cały rok. Mimo to wciąż rucham dobry kwit. Nie chcę, by to się skończyło. Jestem wpierdolony w bagno, ale coś tu jest za łatwo. Nie może nic tam zabraknąć, baby. Muszę utrzymać to saldo. Patrzą na mnie jak na degenerata i kurwa, w sumie to jest prawdą. To żona mnie tylko odróżnia to, że co miesiąc kupuję nowe auto i płacę kary, bo nie chce mi się ich rejestrować. Shorty jest słodka jak Haribo. Nic, tylko się delektować. Dawno odpuściłem tron, nie chciałem się przystosować. Może to był błąd.
Ale gorsza ta nutka niż te ostatnie, ale spoko.
Jak na razie jest wszystko.
<laughs> Jeszcze jest tak, Gimpera, nuta Gimpson. Gimpson to jest giga, kurwa, O G rap.